Cześć, jestem Dorian i dzisiaj gotujemy zupę pomidorową znowu, yeah! Ale tym razem nie jestem sam, jest ze mną ja.
Ja.
<laughs> No właśnie. Pip. Pip. Tutaj się nie da robić pip. Więc ja zrobię. Pip. Tak, no i robimy zupę pomidorową, otwieramy to! Bez lokowania produktów, proszę. Trzeba otworzyć. O, już się wysypało tutaj nam superowo. To twoje. O, zjedz sobie makaronik. Makaron jest dobry.
Tu jest.
Makaron jest dobry. Dobra. Wszystko dla mnie idzie.
A dla mnie?
<laughs> Nie ma. Dobra, podzielę się z tobą na połówką.
Pusty talerz.
Połową się z tobą podzielę, no. O, proszę cię.
Wiem, to sam miesza. <laughs> No nie.
Makaron jest dobry. <laughs> Coś ty zrobiła? Podnieś to teraz, jest to. Trzeba to rozgnieść. Ja w tym czasie naleję wodę, a ty tam rozgniecaj swoje. Okej. Ja zrobiłam już swoje, co miałam zrobić. Trochę tutaj mam więcej troszeczkę. Okej. Teraz koncentrat nasz pomidorowy. Mamy 1 minutę 47 minut. Okej. Naszym nożykiem
Co się tam dzieje?
otwieramy to superowo. Tak. Proszę Państwa, otwieramy to tak.
Ojej.
Dzisiaj 26. Okej, chyba mamy porówno, nie?
Tak.
Dobra. Tutaj nam się woda gotuje, a my w tym czasie spróbujemy koncentratu pomidorowego. Chodź, koncentrat pomidorowy jest bardzo pyszny. Niam. A jeszcze pyszniejszy jest z makaronem. To do komputera od razu leci, no. Nie możesz żyć bez komputera, no. Co ty robisz? Bez komputera nie możesz żyć. Bez komputera nie możesz żyć!
Bez komputera nie możesz żyć! Nie możesz żyć bez komputera! Dobra, dobra, ja to robię cięcie. Okej, witamy po krótkiej przerwie. Wy w ogóle nie mieliście przerwy, ale ja miałem przerwę. To jeszcze w komputerze siedzi, no. Co to jest, no? Troluję sobie ludzi na Omegle, ty. Ale woda już nam się ugotowała. Nie, ja ci nie będę wlewać wody, ja sobie wlewam wodę. No i teraz ty sama sobie wlej wodę za karę. Co jestem dobry, no. I tak oto skończyliśmy gotować naszą zupkę pomidorową. Wojo! Nasza zupka pomidorowa 3 wygląda tak. Jest superowa. Superowa jest, o. Tutaj jej. Aha, no, dobra. To nie, nie jeszcze pa, nie, nie, nie kończymy. Ja jeszcze chcę wam pokazać, jak Jessica troluje na Omega.
Nie mów, nie biada, to dasz na YouTube, moja mama zobacz.
Dobra, jednak ona się wstydzi, więc nie chce.
Ja, wyzwaliła.
Chodź, jemy zupę. Jemy zupę pomidorową, chodź. Już jest gotowa. Tak wygląda mój piękny laptop. Patrzcie, jak piękny laptop mój wygląda.
Nie jadłem takiej łyżeczki.
Jemy, tylko uwaga, jest gorące. Dopiero woda się zaparzyła. Czy ty nie lubisz?
Lubię. Amino. Amino.
Cześć. Jemy zupkę pomidorówkę. Chińską oczywiście. Bo po co robić prawdziwą, jak ma się chińską?
What's your name?
Tomato soup! Jem!